Cześć, no to witam znowu w kursie układania kostki Rubika trzy na trzy na trzy. No w trzeciej części, gdzie ułożymy trzecią warstwę, czyli tą żółtą ściankę prawidłowo. Teraz tak, tu już od razu mówię, że chwilowo nauczyliśmy się sześciu algorytmów, gdzie te trzy były proste, prawda? I tak naprawdę używaliśmy dwóch do drugiej warstwy i trzech bardzo prostych do pierwszej warstwy. Lecz tutaj w trzeciej warstwie już tak prosto nie będzie. Będzie tych algorytmów więcej i będą one dłuższe. No, ponieważ nie, musimy coś wsadzić, ale nie możemy tych dwóch warstw zepsuć. Bo szkoda by było je zepsuć, prawda? Więc teraz tak. Pierwsze co robimy w trzeciej warstwie, to układamy żółty krzyż. Czyli, jak już mówiłem w pierwszej części, to. Tylko że żółte. Więc teraz tak. Do tego mamy dwa algorytmy do stworzenia żółtego krzyża. Jeden algorytm, to, to, i to jest sytuacja pierwsza. Kiedy mamy y, taką sytuację, kiedy nam się zrobi te, y, takie coś, a sytuacja druga, kiedy mamy tako, taką kreseczkę albo kropeczkę. Już pokazuję tą sytuację pierwszą. Chwila. To jest sytuacja pierwsza. Kiedy mamy właśnie takie coś. Trzymamy wtedy kostkę tak. Nie tak, tylko tak, żeby tu nie mieć nic, a było właśnie tak. Prawda? I to jest ta sytuacja pierwsza. I żeby stworzyć krzyż, musimy tą sytuację pierwszą wykonać, prawda? I mamy tą sytuację pierwszą, mamy takie coś, więc wykonujemy ten algorytm, trzymając tak kostkę, jak tu jest pokazane na obrazku. Yy, oczywiście żółtym do góry. Trzymamy tak kostkę i wykonujemy algorytm. Pierwsza, druga warstwa nie zepsuła się, żyje, a krzyż jest stworzony. A teraz druga sytuacja, kiedy mamy albo kropeczkę tą, yy, czyli już to pokazuję, albo tą kropeczkę, albo kreseczkę. Jeżeli mamy kropeczkę, to wtedy wykonujemy, potrzebne nam są dwa algorytmy, bo jeżeli wykonamy ten na sytuację właśnie drugą, czyli ten, to zrobi nam się wtedy takie coś. Yy, taka literka L odwrócona. Dlatego trzeba będzie później jeszcze ten, yy, yy, ten algorytm zrobić. Już to zaprezentuję. Mamy kropeczkę, trzymamy jakkolwiek i wykonujemy algorytm.
Pierwsza, druga warstwa żyje i teraz nam się zrobiło takie coś, prawda? No mamy te cztery, jeszcze takie coś, ale zwracamy uwagę właśnie na to. I wtedy musimy wykonać ten algorytm. Znowu ta sytuacja pierwsza. I wykonujemy go. Nic nam się nie zepsuło, a krzyż jest zrobiony. No a jak mamy tą kreseczkę, już to prezentuję. Gdzie to jest tak? Jakby to pokazać. O! Kiedy mamy taką kreseczkę właśnie, to wystarczy zrobić jeden raz ten algorytm. Jeden raz tą sytuację drugą. Bo jak mieliśmy tą kropeczkę, to musieliśmy najpierw zrobić ten algorytm, a później jeszcze zrobić ten. A tutaj, jak już mamy kreseczkę, wykonujemy ten algorytm raz. Już to pokazuję. Nic nam się nie zepsuło, a krzyż jest zrobiony. Więc tak to mniej więcej wygląda. Więc mamy dwie sytuacje na utworzenie krzyża. Pierwszą i, i drugą. Teraz tak. Musimy doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy krzyż jest prawidłowy. Prawidłowy to już mówiłem, o co chodzi w pierwszej części, czyli musi się zgadzać ze, z kolorami. Te ramienia muszą się zgadzać z kolorami. Teraz tak. Jest algorytm na prawidłowy krzyż, lecz musimy najpierw kostkę doprowadzić do yy, tak, żeby po prostu ten algorytm móc zrobić. Musimy zrobić tak, żeby dwa ramienia krzyża, żeby były prawidłowe. Jakoś musimy ją, ją poprzekręcać. Teraz mamy jeden, tu, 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 nieprawidłowy, więc ją przekręcamy. Patrzymy. Tu nieprawidłowy, nieprawidłowy, żaden nie jest prawidłowy, więc znowu ją przekręcamy. Patrzymy, żaden ten, o, ten jest prawidłowy, ale już drugi nie ma. I jeszcze raz przekręcimy, ten jest prawidłowy, ten jest prawidłowy. I są dwa prawidłowe, a ten i ten już nie. Więc jak są dwa prawidłowe, to trzymamy kostkę tak, żeby prawidłowy był po prawej stronie, a nie pra- y, prawidłowe mają być po prawej stronie i z tyłu, a nieprawidłowe z przodu i z lewej strony. Jeszcze raz. Prawidłowy z prawej, tutaj i z tyłu, a nieprawidłowy z przodu i z lewej. I wtedy wykonujemy algorytm na prawidłowy żółty krzyż.
Nic nam się nie zepsuło, a krzyż jest zrobiony. Przekręcamy jeszcze tak i krzyż jest prawidłowy. Tu jest ramię prawidłowe, prawidłowe, prawidłowe i prawidłowe. Teraz tak, jeżeli mamy już prawidłowy krzyż, to zajmujemy się rogami. Teraz tak, najpierw musimy zamienić te żółte rogi, bo one muszą być w prawidłowym miejscu. Teraz tak, może się zdarzyć sytuacja, kiedy rogi będą prawidłowo przekręcone i będą na prawidłowym miejscu, czyli jak ten na przykład. Jest na pra- prawidłowo przekręcony. Lecz możemy się spotkać z taką sytuacją, że będzie na przykład tak. On jest prawidłowo, on jest na prawidłowym miejscu, ale źle przekręcony, prawda? I uznajemy, że on jest wtedy prawidłowy. Dobra, teraz tak, szukamy takiego prawidłowego. Tu nie, tu nie, nie jest prawidłowy, prawda, bo nie pasuje do kolorów. Ten też nie jest prawidłowy, bo nie pasuje kolorowów, tamten, do kolorów. Tamten też nie był, więc zostaje nam ten. I jak mamy, musimy mieć na prawej, po prawej stronie, żółtym do góry i po prawej stronie musimy mieć ten prawidłowy. I wtedy robimy algorytm na zamianę żółtych rogów. Więc go robimy. O Boże, przepraszam. Tak. I teraz tak, patrzymy, czy są prawidłowe. Ten jest prawidłowy, o, prawidłowo obrócony. Ten jest na prawidłowym miejscu, bo jest zielony, czerwony i żółty. Jest zielony, czerwony i żółty, więc jest na prawidłowym miejscu, więc jest prawidłowy. Ten jest nawet prawidłowo obrócony, a ten jest też na prawidłowym miejscu, ale źle obrócony, bo jest pomarańczowy, niebieski, żółty. Pomarańczowy, niebieski, żółty. I wtedy tak, jeżeli mamy już prawidłowo, na prawidłowych miejscach, wtedy wykonujemy taki czteroruchowy algorytm. Będzie on się powtarzał, prawda? Wykonujemy takie coś. I teraz to wygląda tak. Mamy znowu na prawej, po prawej stronie tego prawidłowego żółtym do góry. I wtedy robimy taki algorytm. Nie wsadził się żółty, to jeszcze raz. Nie wsadził się żółty, to jeszcze raz.
Nie wsadził się żółty, to jeszcze raz. I się wsadził żółty. Teraz tak. Pamiętajcie o dokończeniu tego algorytmu, bo bardzo dużo ludzi robi tak, że widzi, że żółty mu się tu wsadził, więc już jest super i zaczyna następny robić, ale on musi go dokończyć. Zawsze musimy dokończyć ten algorytm, bo inaczej nam się kostka nie złoży. Pamiętajcie o dokończeniu tego algorytmu. Teraz tak, to jest nasze miejsce pracy, prawda? Bo każdy normalny człowiek by wziął, obrócił sobie kostkę i zaczął dalej robić ten algorytm, ale my nie, my tak nie zrobimy. My zrobimy tak, żeby nam się kostka ułożyła. E, dlatego to jest nasze miejsce pracy, tam gdzie zaczynaliśmy. Tu zaczynaliśmy, więc to jest nasze miejsce pracy. Dlatego ten róg, którego musimy w-, y, odpowiednio obrócić, so, przesuwamy go sobie pod to miejsce pracy. I wyko-, pod to miejsce pracy, nie gdzie indziej, tylko pod to miejsce pracy, gdzie zaczynaliśmy. I wykonujemy ten algorytm. Nie wsadził się, to jeszcze raz. I się wsadził, prawda? I kończymy algorytm i kostka jest złożona. I teraz tak, jak już mówiłem wcześniej, sytuacja też może być taka, że po prostu yy, musimy tu zrobić, tu jeszcze nie mamy prawidłowego krzyża, więc zrobimy tak, żeby były dwa prawidłowe. Ten jest prawidłowy i ten. I trzymamy tak kostkę i wykonujemy ten algorytm. Teraz... Mm, o, może być taka sytuacja, bo tu mieliśmy tak, że już był prawidłowo ten róg obrócony. Ale tu mamy sytuację, że nie ma żadnego prawidłowego, prawidłowo obróconego, dlatego musimy znaleźć taki, który jest na prawidłowym miejscu. W tym przypadku jest to ten. Dlaczego? Bo jest żółty, pomarańczowy i zielony. Tu jest pomarańczowy, tu jest zielony, a tu jest żółty. Może tego na kamerze za bardzo nie widać, różnicy między czerwonym a pomarańczowym, ale to jest pomarańczowy. To, to też jest pomarańczowy. I on jest na prawidłowym miejscu, ale źle obrócony. Ten jest źle, bo w ogóle jest źle. Tu też jest źle i tu też. Więc trzymamy wtedy kostkę znowu na, na tym prawym miejscu żółtym do góry i wykonujemy ten algorytm. Prawda?
Nic nam się nie zepsuło. Nie, nie są wszystkie prawidłowe, tylko nadal ten, więc jeszcze raz go wykonujemy. Teraz zrobię go szybciej, bo już wcześniej go pokazywałam, więc jak chcecie, to sobie cofnijcie filmik. O! I teraz mamy tak, że te są już prawidłowo obrócone, a te są na prawidłowym miejscu, więc trzeba je obrócić. I znowu tym trzy, y, czteroruchowym algorytmem. Nie wsadził się, to jeszcze raz. Wsadził się. Pamiętamy o dokończeniu algorytmu. Podsuwamy sobie pod miejsce pracy i robimy. Nie wsadzi, nie wsadza się, to cały czas go robimy, aż się ten żółty wsadzi. Wsadził się i mamy kostkę ułożoną. Więc jeżeli byście mieli sytuację, gdzie na przykład wam by się zdarzyła, której nie pokazałem na filmiku, to piszcie w komentarzach albo piszcie na maila. E-mail jest podany na, w, w opisie filmu. E, wszystkie algorytmy, jak mówiłem, są w linku i mam je wyświetlane. E, więc jak chcecie się nauczyć, to na moim kanale też jest film, który opisuje te wszystkie ściany. Więc jeszcze raz, jakbyście mieli problem, no to piszcie maila albo w komentarzach. I ja postaram się jak najszybciej zrobić film na ten temat. Więc ja dzięki ze swojej strony za oglądanie. Jeżeli wam się filmy podobały, to postawcie, że to lubicie pod filmem. Możecie subskrybować mój kanał. No to ja dziękuję. To na razie.